Projekt Rozwój terenów zieleni w Wodzisławiu Śląskim został dofinansowany w ramach działania dwa pięć Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Całkowity koszt projektu opiewa na ponad siedem milionów złotych, z czego koszty kwalifikowane to ponad pięć milionów złotych, dofinansowanie to osiemdziesiąt pięć procent, czyli ponad cztery i pół miliona złotych. W ramach projektu udostępnione zostały tereny zielone mieszkańcom, które początkowo były zdegradowane albo w obe-, w ogóle wyłączone z użytku. Jest to sześć lokalizacji na terenie Wodzisławia Śląskiego. Są tu między innymi wąwozy teren A i teren B, czyli wąwóz Staszica, wąwóz Tysiąclecia oraz P C K oraz tereny po zdegradowanej kopalni K W K pierwszego Maja, teren przy ulicy Bogumińskiej, teren przy ulicy Pszowskiej oraz przy ulicy Jana Pawła drugiego.
Za nami finał rozwoju terenów zielonych w Wodzisławiu Śląskim, podsumowanie projektu. Oddaliśmy do użytku sześć nowych terenów zielonych w Wodzisławiu Śląskim. Są to tereny na dzielnicy Stare Miasto, Nowe Miasto, Wilchwy, osiedle pierwszego Maja. Główne atrakcje działy się na Rodzinnym Parku Rozrywki Trzy Wzgórza. Za nami między innymi Eco-Ride rowerowy, były także warsztaty sadzenia roślin, warsztaty ogrodnicze, warsztaty plastyczne, ekobieg dla dzieciaków, ekoslalom. To wszystkie atrakcje, które przygotowaliśmy dzisiaj podczas podsumowania projektu.
W ramach zrealizowania projektu mieszkańcy, y, mogą użytkować tereny, które wcześniej były dla nich niedostępne, ponieważ nie było tam ścieżek, nie było ławek, y, zostały wykarczowane samosiejki, y, i nasadzona nowa zieleń. Są także miejsca do rekreacji, czyli miejsca na grilla, ławeczki, place zabaw, elementy dog parku. Y, są bardzo ciekawe budowle z wierzby, y, gdzie dzieci mogą też się pobawić. Obszar, na którym realizowany był projekt, to ponad dwanaście hektarów, z czego cztery i pół hektara to początkowo nieużytki, obszary zdegradowane, które dopiero teraz po realizacji projektu zostały udostępnione mieszkańcom.